Ukryte perełki w Dominikanie, czyli kajaki w Los Haitises, jedyne w swoim rodzaju. Jest to największy park narodowy w kraju, moim zdaniem najpiękniejszy. Są lasy mangrowe, jest mnóstwo ptaków, jest piękna zieleń, są jaskinie, są miejsca, w których nagrywano na przykład sceny do Piratów z Karaibów. O tym robiliśmy też już materiał, widzieliście, jak to wygląda, a dzisiaj wybraliśmy się na kajaki, bo można też i taką formę obrać. Do parku Los Haitises troszkę się jedzie, jest to około 2 godziny 30 minut drogi z Bavaro, aczkolwiek w 100% warto, zobaczcie, jak to wygląda. A w jaskiniach, które tutaj są, różne tutaj malowidła indiańskie, petroglify zachowały się jeszcze z czasów, kiedy wyspę zamieszkiwali rdzenni mieszkańcy, czyli Indianie Taino. Można to połączyć na przykład na wycieczce z Górą Czarownic, czyli z Montaña Redonda. Aczkolwiek jeśli wybieracie się tutaj do Dominikany właśnie na własną rękę, no to jest to jedna z opcji, które zdecydowanie polecam.